Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinych snów, jakże chciałbym zobaczyć ją znów. Te wieże szczeliste wśród chmur nikną gdzieś, skąd boska dochodzi mnie pierś. Bo z nadaje jej czcigodny ton, donośny jak kościelny dzwon. Do słońca modlitwy źle kapłanki, głos, gdy rosa opada na wrzos. Każdego poranka, gdy słońce znowu śni, to magia uderza do drzwi. Jej mostrze obecna wciąż otacza nas, gdy słońca przyświeca nam blask. Do zmroku, do duchu zwracamy się, tuż mogą powiedzieć, tuż wie. Czy prawdę poznamy w przyszłości swej ślad, czy tylko odpowie nam wiatr? Na żagach marzenia popłynę znów sam, gdzie źródło swej magii mam. Dam szczegół mej mocy przed każdym, kto żyw, zwycięzcy pradawnych bi w pamięci mej wciąż będzie tkwić Krzum drzew ptaków śpiew życia nić Nadzieję płomienną mam w sercu swym By użyć awalon przez mgły Przez mgły widzę wyspę jak z dzieci innych snów Jakże chciałbym zobaczyć ją oh, znów